W tym zadaniu szukamy liczb całkowitych ukrywających się pod niewiadomą x, które będą spełniały jednocześnie obie nierówności. Rozwiązanie jest bardzo proste. Zgrupujmy na początek w obu nierównościach wszystkie niewiadome po lewej stronie, a liczby po prawej stronie. Jeżeli chcemy przenieść na lewą stronę cztery x, to musimy sobie odjąć obustronnie cztery x. Zawsze przenosiny są z przeciwnym znakiem. Podobnie będzie z liczbami. Tą trójkę przeniosę na prawą stronę, więc zmieniam znak. I zobaczmy, co nam tu zostanie. dwa x odjąć cztery x to jest minus dwa x. Trójki redukują się do zera z lewej strony. Po prawej stronie cztery x redukuje się do zera. No i wyskakuje nam minus ósemka, bo minus pięć odjąć trzy to jest minus osiem. Teraz idziemy do drugiej nierówności. Tutaj wypadałoby najpierw opuścić nawias. I możemy to zrobić na dwa sposoby. Moglibyśmy podzielić tą nierówność obustronnie przez minus jeden lub moglibyśmy wyłączyć liczby, które znajdują się w nawiasie, uwzględniając znak minus stojący przed nawiasem. Ten minusik po prostu zmieni nam znaki tych liczb na przeciwne. I tak sobie zróbmy. dwa odjąć x przepiszę. Po prawej stronie mamy minus jeden, dodać dwa x. Klamerka. Ta klamerka oznacza, że musimy rozwiązywać nierówności jednocześnie, a na końcu rozwiązania obu nierówności trzeba złapać w całość, tak? Czyli wyznaczyć część wspólną. No więc wracamy do pierwszej nierówności. Tutaj, żeby usunąć minus dwójkę stojącą przy x, musimy podzielić. Czyli znów wykonujemy działanie przeciwne, prawda, do tego, które widzimy. Tak jak przy przenosinach. Jak tutaj załóżmy widziałem plus trójkę, no to wykonałem działanie przeciwne do dodawania. Takim działaniem, działaniem jest odejmowanie tej trójki. Dobra, co nam zostanie? Tutaj zostanie x. I teraz uwaga, jeżeli dzielisz przez liczbę ujemną, to znak nierówności musimy y, zmienić drugą stronę. Minus osiem podzielić przez minus dwa to jest cztery. No i ta nierówność jest już, jest już rozwiązana. Następnie w drugiej nierówności przeniesiemy dwa x na lewą stronę, a dwójkę przeniesiemy na prawą stronę. I wówczas z lewej strony otrzymamy minus trzy x, a po prawej stronie mamy minus trzy. No i całość łapiemy klamerką. Tutaj jeszcze będziemy musieli podzielić przez minus trzy, natomiast tą pierwszą nierówność przepiszemy bez zmian. I w drugiej nierówności otrzymamy x większe równe jeden. Tak, jeden. No i okej. Teraz mm, możemy sobie narysować rozwiązania tych nierówności. Możemy je zaznaczyć na osi liczbowej. Może będzie nam łatwiej, nie wiem. Tutaj zaznaczam jedynkę, czwórkę. Mm. I teraz tak.
X jest mniejsze bądź równe cztery. To, że jest równe cztery, to zaznaczamy na osi liczbowej za pomocą takiego kółeczka zamalowanego. I pokazujemy wszystkie liczby na lewo od tej czwórki, tak? Tak jak znak nierówności pokazuje, w lewo. W lewo od czwórki. Natomiast tutaj musimy pójść w prawo od jedynki. W prawo od jedynki. No więc widzimy, że xy należą do przedziału od jedynki do czwórki. Ale pamiętajmy też, że xy należą do zbioru liczb całkowitych. Taki był warunek postawiony w poleceniu. Wyznaczmy więc część wspólną. Jakie liczby całkowite będą należały do takiego zbioru? Będą nimi jedynka, dwójka, trójka oraz czwórka. Pytanie było, ile liczb całkowitych spełnia jednocześnie obie nierówności? Odpowiadamy cztery liczby. No i to tyle w tym przykładzie.